Brawo dla Leonka! Super!
O wadzie Leosia, no to już wiedzieliśmy, znaczy ja wiedziałam w ciąży, to wyszło na badaniach prenatalnych, tylko nie wiedzieliśmy, że ta wada będzie aż tak skomplikowana. To dowiadywaliśmy się po prostu po 3 tygodniach, jak Leoś leżał sam w szpitalu, no to potem lekarze mniej więcej przedstawili, jak to u niego wygląda. Leoś ma bardzo złożoną wadę serca, a głównie taką najgorszą budowę ma zastawka mitralna i w tym jest cały problem.
Skąd pomysł? No, Ariel, mój kolega, też kibic Bayernu, mieszkaniec Nędzy, działamy wspólnie gdzieś tam w fanklubie Silesia die Roten. Spotkaliśmy się w grudniu, wtedy dowiedziałem się gdzieś tam o tej całej, że tak powiem, akcji, że jest potrzebna spora suma do zebrania. Obiecałem, że pomogę i wspólnie tutaj z wieloma osobami gdzieś tam no, udało się zorganizować ten turniej.
Bezproblemowo wójt jakby zadeklarował chęć pomocy, żeby tutaj nieodpłatnie użyczyć tego obiektu, czyli hali sportowej w Rudniku. A wydaje mi się bardzo szczytny cel. Tak jak powiedziałem na wstępie, że tak jak mówi żydowskie powiedzenie, kto ratuje jedno życie, ratuje cały świat. I myślę, że tym sloganem dzisiaj wiele osób jakby się kieruje, by ratować zdrowie i życie naszego małego chłopczyka Leonka. I to jest ten szczytny cel, do którego chcemy się jako mieszkańcy, jako pracownicy urzędu dołączyć.
To dzięki Jurkowi Halfarowi, bo ta znajomość już jest ileś tam lat i zawsze organizuje, to jest wodzirej takich imprez, a jak idzie pomóc, to jak najbardziej. No, idzie się pozytywnie spocić, jeszcze dać komuś coś pozytywnego, jak te licytacje czy zbiórkę pieniędzy. Nie?
Udział jest taki, jak i główny całego turnieju, czyli charytatywny. Przyjechaliśmy, żeby wspomóc operację dla Leona i przy okazji dobrze się bawić.
Moja drużyna Arek i Przyjaciele, głównie składająca się z zawodników grających kiedyś w Górkach Śląskich. No i włączyliśmy do pomocy też firmę Leon, bo tak można było skojarzyć to akurat z imieniem chłopczyka, do którego zbieramy te pieniążki. Firma się włączyła w tą pomoc i dlatego też na naszych strojach takie logo.
To było takie spontaniczne spotkanie na zabawie. Jurek rzucił pomysłem, z chłopakami się zgadaliśmy i tak wyszło.
Tak całkiem profesjonalnie wyglądacie.
No, znaleźliśmy sponsora, który nam usponsorował koszulki, całe stroje z butami razem. No i tak jak żeśmy się zebrali ekipą fajną, no i gramy.
Jak najbardziej szczytny cel pomóc małemu Leonkowi. Dlaczego mamy się też nie przysłużyć, jeżeli możemy, jeżeli mamy taką możliwość pograć, pobiegać, pobawić się z chłopakami? Jak najbardziej. Dlaczego byśmy mieli z tego nie skorzystać?
Organizator turnieju po sąsiedzku zaprosił Miłosza i Miłosz jako mieszkaniec tu okolic Raciborza zorganizował, wziął to na swoje barki, zorganizował kolegów, choć miało być nas troszkę więcej.
Warto pomagać?
Zawsze warto pomagać. My zawsze pomagamy na boisku jako sędziowie.
Czy dobrze gramy, to się dopiero okaże. Dzisiaj jesteśmy tak naprawdę towarzysko i wynik sportowy wcale nie jest najważniejszy. Najważniejsze jest to, żeby pomóc małemu Leosiowi.
Poziom bardzo wysoki, bardzo zadowalający bym powiedział. Wiadomo, jest to turniej charytatywny, także ta gra może nie jest najważniejsza, ale po prostu ta chęć tutaj bycia i grania dla Leonka.
W regulaminie, powiedzmy, było między innymi właśnie przyniesienie ciasta, ale myślę, że też, że każdy miał właśnie otwarte te serduszka i z chęcią to ciacho przyniósł, także zapraszamy do bufetu, można się też częstować. Przy okazji no, jakiś datek jeszcze zostawić też dla Leonka, no i miło spędzić czas na kibicowaniu.
Mój wkład polega na tym, no, że jestem i ogarniam tu w razie potrzeby, jak jakaś awaria albo niedociągnięcia, brak piłki. Służę pomocą w każdej dziedzinie, żeby to funkcjonowało, żeby się to odbyło. Bo zdaję sobie sprawę, że to może spotkać każdego i jak człowiek będzie w potrzebie, może będzie takie grono ludzi, co się tym samym odwdzięczą.
Ogólnie lubię pomagać i jak Jurek wyszedł do mnie z taką propozycją, czy mogłabym przyjechać, zrobić fotki, to zgodziłam się, bo tak jak mówię, lubię to robić, lubię pomagać i mogę połączyć przyjemne z pożytecznym, bo pomagam Leonowi i przy okazji robię relację zdjęciową.
Tak jak dzisiaj widać, sport jednoczy i przez sport również można pomagać.
Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim, no szczególnie za te koszulki, które gdzieś tam wiszą na drabinkach.
Jedną koszulkę przekazałem sam osobiście, a druga koszulka jest Moja niby, ale nie jest moja, bo to jest z drużyny KS Rafako, w której trenuje młodzież i tą koszulkę dostaliśmy, gdy podpisywaliśmy umowę partnerską z Piastem Gliwice. Szczytny cel, trzeba pomagać, dobro wraca, więc może my za niedługo będziemy potrzebowali pomocy albo ktoś z naszych bliższych, więc chcemy się przyczynić do pomocy i trzeba pomagać.
Mamy te rzeczy wszystkie gdzieś tam wystawione na specjalnej stronce, gdzie tam licytacje trwają. Do dziś, do 21 można je kupić te rzeczy, także trochę tam też nazbieramy, myślę, z tego też to będzie oczywiście w całości przeznaczone na Leonka. Cieszę się, że gramy dla Leonka, że możemy pomóc i też dołożyć swoją cegiełkę do tego, żeby Leon może kiedyś też biegał po parkiecie czy po boiskach ze zdrowym serduszkiem.
No, w sobotę się udało zebrać całą kwotę, te nieco ponad 900 tysięcy i bardzo się z tego powodu cieszymy. No i dziękujemy wszystkim ludziom, którzy dorzucili tą cegiełkę i no, jesteśmy przeszczęśliwi, że się udało i że mamy tyle wspaniałych ludzi i że Leon ma tyle wspaniałych ludzi wokół siebie.
Ogólnie do nas to nie dociera jeszcze, my jesteśmy w szoku po prostu, <laughs> nie wiemy dalej, co mamy powiedzieć.
Z wadami serca jest tak, że tak jak moja żona mówiła, jeżeli operacja zostanie przeprowadzona, mamy taką nadzieję i są bardzo duże szanse, że będzie to z powodzeniem i że Leon nie będzie już potrzebować kolejnej operacji i że nie będzie musieć brać lekarstw. Ale niestety ryzyko jest takie, że może tak być, że będzie potrzebna druga operacja, bo będą komplikacje. No i dlatego jeszcze tam to, co jest, to się tam kończą te zbiórki, prowadzimy tam jeszcze jakieś zbiórki i pieniążki wtedy zostaną przekazane na Fundację Serce Dziecka. To jest ta pierwsza fundacja, do której Leon należał. No i pieniążki te, które tam są, będzie mógł Leon wykorzystać na rehabilitację, na leczenie.
No teraz kontaktujemy się z Genewą, kontakt z nimi mamy cały czas. No i będą nam ustalać termin, kiedy możemy się pakować i wyjeżdżać.
Wiemy, że to będzie na pewno dla nas i dla małego szczególnie ciężki czas, z którym się będziemy musieć zmagać przez, myślę, około 26 dni według wyceny z Genewy. No i co, no, przetrwaliśmy tą zbiórkę, więc myślę, że przetrwamy też teraz ten najcięższy moment. No taki jest nasz cel. No. I tyle.